Cześć, witam na moim kanale. Po dłuższej przerwie chciałbym zaprezentować Wam nowy film. Ten film dotyczy urządzenia, które pojawiło się w sprzedaży kilka tygodni temu. Jest bardzo łatwo dostępne dla wszystkich i jest związane z Amigą. A mówię tutaj konkretnie o konsoli A500 Mini. Oglądacie właśnie pierwszy film, który będzie takim ogólnym przedstawieniem tego urządzenia. Natomiast w drugim filmie pokażę Wam, jak uzyskać bardzo ciekawe efekty związane z konsolą, a konkretnie jak uruchomić Workbencha. Zapraszam do oglądania. Konsola A500 Mini wygląda jak Amiga 500, tyle że pomniejszona. Z przodu urządzenia znajduje się klawiatura, która oczywiście jest tylko atrapą, to znaczy żaden przycisk nie jest tutaj ruchomy. Są też dwie diody, Power i Drive, tak jak w Amidze 500. Po prawej stronie jest wejście na dyskietkę, oczywiście również jest to tylko atrapa, nic tam nie można włożyć. No i od tyłu są wszystkie porty, po bokach nie ma niczego. I mamy tutaj trzy porty USB, do których możemy podłączyć kontroler, możemy podłączyć mysz, możemy podłączyć pendrive, możemy też podłączyć klawiaturę, albo możemy też podłączyć huba USB, jeżeli potrzebujemy więcej podłączeń. Mamy też HDMI, no i zasilanie, które jest w formie USB-C. I mamy też przycisk do włączania i wyłączania całego urządzenia i jest to jedyna ruchoma część w całej konsoli. Razem z konsolą dostajemy kabel HDMI oraz kabel, który ma z jednej strony końcówkę USB-C, a z drugiej standardowe USB-A i jest to kabel przeznaczony do zasilania. Zasilacz nie jest dołączony do konsoli, więc musimy takowy posiadać. Ponadto w pudełku znajdziecie również myszkę, która wygląda jak myszka z Amigi 500, tylko że troszkę pomniejszona. Oraz kontroler, czyli pad, który wygląda jak pad z Amigi CD32, tyle że pomniejszony i biały. I muszę powiedzieć, że te pomniejszenia nie są jakoś szczególnie uciążliwe. To znaczy myszka z Amigi 500 pomniejszona nie wygląda wcale na dużo mniejszą niż obecne myszki na przykład do laptopów. Natomiast pad ma rozmiary całkiem przyzwoite jak na dzisiejsze czasy. Ma on dodatkowe przyciski podpisane jako menu i home.
Cztery przyciski kierunkowe, dwa przyciski na froncie, czyli left and right, oraz jeszcze cztery przyciski po prawej stronie podpisane jako A, B, X i Y. Oczywiście zarówno myszka, jak i pad to są urządzenia USB i wpinamy je do portów USB konsoli A500 Mini. Dla jasności powiem, że oczywiście możemy je sobie wpiąć również do naszego komputera, PC lub Maca, jeżeli ma tylko złącze USB i ta myszka amigowa będzie spokojnie działać. Możemy też zrobić operację w drugą stronę, czyli możemy wpiąć sobie zupełnie standardową myszkę USB do naszej A500 Mini i ona również będzie działać. Jak również możemy wpiąć klawiaturę USB. Klawiatura może się przydać w niektórych grach lub programach, więc jest to bardzo użyteczna funkcja. Jeżeli nie wystarczy złącz, bo są tylko 3 USB, możemy też podpiąć huba i do niego podpinać urządzenia. To również działa. A sercem tego urządzenia jest płyta główna z procesorem ARM, na której działa specjalna wersja systemu Linux oraz emulator amiberry. Dobra, to ja teraz podłączam to wszystko i zaraz pokażę Wam, jak to działa. Przy pierwszym włączeniu urządzenie wita nas ekranem wyboru języka, a następnie wybieramy sobie, czy nasz monitor lub telewizor obsługuje częstotliwość 50 Hz czy 60. Ja już to zrobiłem, nie będę tego pokazywał, natomiast pokażę Wam jeszcze, jakie inne opcje są dostępne. Też nie będę omawiał wszystkich, ponieważ niektóre są dosyć oczywiste. Możecie na przykład wybrać sobie, jaki będzie rozmiar wyświetlonego obrazu. Możecie też włączyć efekt CRT, czy to jest coś, co się nazywa w innych emulatorach Scanline. Symuluje nam po prostu ekran CRT na LCD. Tutaj macie wszystkie możliwe języki, które można wybrać. Jest wśród nich język polski. W opcjach zaawansowanych macie znowu ten wybór, który był na początku, czyli czy 50 czy 60 Hz. Jak widać, oprogramowanie mojego urządzenia jest w wersji 1.0. No i możecie włączyć tryb ekspercki, który daje Wam możliwość ustawienia dodatkowych parametrów w przypadku korzystania z programów i gier poprzez WHD Load. I to wszystko. Jak widać, urządzenie jest bardzo proste w użyciu. Na ekranie głównym możemy sobie wybrać grę, w którą chcemy pograć. Ja nie będę oczywiście pokazywał żadnej z tych gier, ponieważ to nie jest kanał, gdzie zajmujemy się grami.
Powiem tylko, że działają one bardzo dobrze, ustawienia emulatora są zrobione pod każdą z tych gier i my już niczego tutaj nie możemy zmienić. Nie ma żadnych ustawień. Możecie sobie zapisywać stany gier i później w szybki sposób wrócić do danego miejsca. Możecie sobie też podglądnąć, jakie jest mapowanie klawiszy na kontroler. I to jest wszystko. Instrukcje obsługi nie są tutaj zawarte, ale można je znaleźć na stronie producenta. Lista gier, pokażę Wam, jak wygląda tył pudełka i tam jest ta lista, więc sobie możecie przeczytać. No dobra, to tyle, jeśli chodzi o gry. Natomiast rzeczą, która wyróżnia to urządzenie spośród innych mini konsoli, jest możliwość podłączenia pendrive'a z własnymi grami lub programami lub demami. I o tym informuje już pudełko, więc jest to jeden z elementów, które mają sprzedawać tą konsolę. Jak to zrobić? Po prostu bierzecie sobie pendrive'a, musicie na niego skopiować pakiet WHD Load, który jest do pobrania ze strony producenta. W tym pakiecie jest po prostu WHD Load. Następnie na pendrive'a możecie sobie skopiować gry lub dema WHD Load w formacie LH, czyli takie już przygotowane, zainstalowane, gotowe do uruchamienia. One mogą być w dowolnym katalogu. No to może zobaczmy coś. Ja tutaj właśnie mam pendrive'a podłączonego i może dla odmiany weźmie jakieś demo, może coś z klasyki, na przykład coś takiego. Uruchamiamy bardzo prosto, naciskając po prostu najpierw przycisk A, później Home, no i mamy demo. W odróżnieniu od tych gier, które są wbudowane w konsolę, w przypadku programów na WHD Loadzie mamy możliwość ustawiania opcji. I teraz pokażę Wam to menu opcji. Wygląda ono w ten sposób. Co my tutaj ciekawego możemy zrobić? Możemy na przykład włączyć sobie emulację interlace'u. I to jest właśnie domyślne ustawienie, czyli jeżeli będziemy mieli ekran z interlace'em, to urządzenie będzie emulowało nam ten interlace na ekranie. Jeżeli ustawimy to w ten sposób, no to nie będzie żadnego interlace'u. Możemy przełączyć naszą Amigę w tryb NTSC. Możemy tam pozmieniać sobie mapowanie. <clears throat> Możemy też zdecydować się na odpowiednią konfigurację pamięci i tutaj musimy wybierać w taki sposób, no po prostu to jest tak naprawdę wybór z listy, tylko że my nie widzimy tej listy, musimy sobie przestawiać ten pasek, ale tak naprawdę jest tutaj kilka zdefiniowanych ustawień i my możemy pomiędzy nimi wybierać. Oto one. No i możemy włączyć JIT. JIT podnosi wydajność emulatora znacznie. Możemy też włączyć sobie optymalizację emulacji Coppera, ale to niestety nie jest za darmo. Jeżeli to włączymy, to w niektórych demach i w niektórych grach uzyskamy lepszą wydajność, ale będziemy prawdopodobnie widzieć to na ekranie w postaci różnych artefaktów, zniekształceń itd. No i po ustawieniu czegoś takiego możemy jeszcze raz odpalić grę lub demo i ona już będzie odpalona z danymi ustawieniami. Cóż, wszystko co pokazałem do tej pory to są bardzo fajne rzeczy i proste w użyciu, ale brakuje tutaj jakiegoś takiego efektu wow, czegoś takiego super. I okazuje się, że coś takiego również jest w tej konsoli. Jest to konkretnie możliwość uruchamiania Workbencha, jak również innych programów. Jak to zrobić w szczegółach pokażę Wam w drugim filmie. Teraz zdradzę tylko kilka zasad związanych z wykorzystaniem tej funkcji. Po pierwsze, nie jest to funkcja udokumentowana przez producenta, więc no, można powiedzieć, że troszkę hakujemy to urządzenie, ale bez przesady. Idea jest taka, że w momencie, gdy my używamy WHD Loada, programu, który jest w formacie WHD Load, to A500 Mini tworzy pliczek konfiguracyjny i w tym pliczku możemy bezpośrednio zmieniać parametry, przez co możemy sprawić, żeby nasz emulator uruchomił zamiast WHD Loada to, co my chcemy. Czyli w moim przypadku będzie to plik HDF, w którym mam zainstalowanego Workbencha, a właściwie różne wersje Workbenchów. Dokładnie tym samym sposobem możecie zmusić A500 Mini do tego, żeby odpalała Wam gry lub dema z ADF-ów. Możecie też zmienić sobie parametry emulatora.
W trochę bardziej swobodny sposób niż umożliwia to interfejs użytkownika A500 Mini. Co ciekawe, można również zmusić komputer do tego, żeby emulował kartę graficzną i wtedy to już w Workbenchu wygląda całkiem sensownie. Możecie uruchamiać programy, które macie w HDF-ie, możecie używać pendrive'a w łatwy sposób do wymiany danych z innymi komputerami. No i możecie również, jeżeli bardzo chcecie, uruchamiać gry WHD Loada właśnie z tego poziomu, czyli z Workbencha. Co daje Wam taką możliwość, że możecie użyć jednego z ogólnie dostępnych narzędzi, które ułatwiają uruchamianie gier typu iGame. No i możecie też bezpośrednio modyfikować każdy z pakietów WHD Load, czyli trochę lepiej wpłynąć na to, jak on działa. Tak jak mówiłem, szczegóły tego, jak konkretnie skonfigurować, znajdziecie w drugim filmie. Podsumowując, urządzenie kupiłem nie mając jakichś szczególnych oczekiwań. Myślałem, że może pobawię się nim chwilę, pogram w jakieś gry, a później odstawię albo dam komuś. Ale okazuje się, że urządzenie kryje w sobie możliwości całkiem niezłe. Chociaż trzeba powiedzieć, że te możliwości, które Wam tutaj zaprezentowałem, czyli tak naprawdę uruchomienie Workbencha z HDF-a oraz możliwość uruchomienia innych programów, są ukryte. To nie jest coś, co opisuje podręcznik użytkownika, więc trzeba to urządzenie troszeczkę zhakować, żeby takie efekty uzyskać, ale trzeba też przyznać, że nie jest to zbyt skomplikowane. Być może w przyszłości producent zdecyduje się na jakieś lepsze udostępnienie tego typu funkcji w nowym firmware'ze, albo chociaż udokumentowanie drogi, jak te funkcje uzyskać. No niemniej jednak na razie jest jak jest. Cena urządzenia nie jest może rewelacyjna, ale z drugiej strony tyle tego typu gadżety kosztują mniej więcej, więc powiedziałbym, że jest do przyjęcia. No w szczególności biorąc pod uwagę te ukryte możliwości, które Wam zaprezentowałem. Urządzenie jest bardzo łatwo dostępne. Widziałem reklamy tego urządzenia w kilku miejscach oraz oczywiście widziałem je również fizycznie kilka dni temu, gdy byłem w markecie elektronicznym. Muszę powiedzieć, że jestem zaskoczony. To jest bardzo dobre urządzenie. Dla mnie jest to coś, co aktualnie stoi na moim biurku zaraz koło Mista. No i być może niedługo zastąpi całkowicie Mista. I cóż mogę więcej powiedzieć? Polecam Wam po prostu to urządzenie.
bo oferuje duże możliwości za stosunkowo atrakcyjną cenę. No i to by było na tyle, co mam dla Was na dzisiaj, także pozdrawiam i do następnego razu. Cześć!